O tym, jak wielkim nieszczęściem jest utrata słuchu, wie tylko ten, kto go stracił. Jak radzą sobie ludzie głuchoniemi, dowiemy się z rozmowy z panem Jerzym Kałużnym. Dzisiaj w Spółdzielni Inwalidów Powstaniec w Karpicku, gdzie rozmawiam z panem Jerzym Kałużnym. Związek Niesłyszących swoją siedzibę ma w Szczecinie. Ilu zrzeszacie podopiecznych?
Na terenie miasta Szczecina i województwa mamy zarejestrowane 3000 podopiecznych inwalidów słuchu.
Jaki procent z tego stanowią dzieci?
Jest to liczba zbliżona do granicy 40%. To bardzo dużo.
Przyjechali tu Państwo z dużego miasta. Dlaczego właśnie Karpicko?
No, kilka powodów się na to złożyło. Przede wszystkim okres, który wybraliśmy, wybieramy już trzeci rok. Jest to okres właśnie jesienny, który sprzyja organizacji turnusów dla tej grupy osób, którą tutaj zaprosiliśmy. Są to osoby starsze, w podeszłym wieku, które już na poprzednich turnusach oświadczały nam, że klimat tutejszy jest rzeczywiście bardzo dobry dla nich. Bardzo wiele z tych osób jest naprawdę w bardzo ciężkim stanie i twierdzą, że tutaj odkładają wręcz wszelkie medykamenty i czują się świetnie. I dlatego staramy się organizować te jesienne turnusy dla ludzi złotego wieku właśnie w Karpicku. Jesteśmy w powodowskim ośrodku zakładu betonów, prawie że pod lasem, więc oddychamy rzeczywiście świeżym i glasym powietrzem. Jesteśmy z daleka od nieprzyjemnych zapachów miasta i dlatego to jest dla nas niezwykle cenne. A druga sprawa bardzo ważna, że możemy korzystać z zabiegów rehabilitacyjnych, leczniczych tutejszej przychodni leczniczej i rehabilitacyjnej na terenie Spółdzielni Inwalidów Powstaniec. Gama zabiegów to jest bardzo szeroka i w zasadzie prawie dla wszystkich można tutaj coś zaproponować i rzeczywiście ludzie wyjeżdżają stąd bardzo zadowoleni z tych usług świadczonych na terenie tej spółdzielni. Więc jak to wszystko razem powiążemy, no to rzeczywiście jest to, co możemy zaoferować i z czego nasi podopieczni są zadowoleni.
Ile osób liczy grupa, która tu przyjechała?
20 osób. To jest taka typowa grupa turnusowa.
Są to raczej osoby w podeszłym już wieku.
Tak.
Czy osoby te na co dzień zajmują się czymś?
Nie, to są emeryci i renciści, którzy tylko spotykają się z nami. Mamy bardzo prężną placówkę kulturalną światową, Dom Kultury w Szczecinie i tam staramy się im organizować takie życie kulturalne, spotykać się, organizować spotkania z ciekawymi ludźmi, organizować wycieczki i dłuższe, i krótsze. Po prostu to wszystko zależy oczywiście od pieniążków. A również organizować im też jakieś stałe spotkania z lekarzami, specjalistami, ażeby jednak ci ludzie byli zorientowani, w jaki sposób żyć jak najdłużej.
Czy istnieją jakieś kryteria przynależności do Związku Niesłyszących?
W zasadzie nie. Wystarczy mieć grupę inwalidzką wadę słuchu. Również osoby słyszące, jeżeli są związane rodzinnie z niesłyszącymi, mogą też być zapisani i stanowią oni dużą siłę pomocną w organizacji i spełnianiu zadań statutowych naszego związku.
Każdy tego rodzaju wyjazd ma jakiś konkretny cel. Czy celem tego turnusu jest tylko i wyłącznie rehabilitacja?
Przede wszystkim rehabilitacja, korzystanie z tego świetnego klimatu, a że jesień to również przyjemność nie tylko wdychania świeżego powietrza, ale jeszcze można sobie troszeczkę grzybków nazbierać, co stanowi dużą radość dla tych ludzi. Także mogą jeszcze przyjechać z drobnym takim naturalnym prezentem ze zdrowych lasów Karpicka i opodal.
A czy mógłby Pan nam troszkę przybliżyć, na czym polega rehabilitacja osób niesłyszących?
No, rehabilitacja osób niesłyszących polega właściwie na tym samym, co rehabilitacja wszystkich osób niepełnosprawnych. Różnicą jedyną, o czym sądzę Pani myśli, to jest bariera komunikacyjna i ta rehabilitacja polega na tym, ażeby ludzie ci, choć nie mają aparatów słuchowych, a jeśli mają, to zaraz powiem o tym, żeby mogli się w jakiś sposób czerpać z wszelkich informacji otaczającego nas świata, więc likwidacją tej bariery komunikacyjnej jest język migowy i przekazywanie wielkiego zasobu informacji przy pomocy tego języka. I dlatego też nawet w telewizji są pewne programy już tłumaczone na język migowy. No, muszę powiedzieć, że telewizja szczecińska 14 lat temu zainicjowała tą bardzo ważną sprawę i do dzisiaj są tłumaczone stale programy informacyjne na język migowy dwa razy właśnie w czwartek w dniu dzisiejszym. No, oprócz tego są filmy i inne programy publicystyczne. Wprowadzony jest również teletekst od stycznia tego roku w telewizji ogólnopolskiej, także jeśli nie język migowy, to słowo pisane może być bardzo dobrze odbieralne i te programy będą też no, w coraz większym zakresie proponowane tym ludziom. Pani pytała jeszcze właśnie o innej grupie. Właśnie powiedziałbym, że jeszcze jest taki problem, jeżeli chodzi o osoby niedosłyszące. Tutaj może nie przede wszystkim język migowy, ale oprotezowanie. Oprotezowanie w formie aparatów słuchowych, które muszą być naprawdę dobrej jakości, żeby można było z nich bardzo dobrze korzystać, dobre wkładki uszne i rehabilitacja, uczenie słyszenia, uczenie rozumienia mowy poprzez dobrze dobrane aparaty słuchowe już od wieku dziecięcego, właśnie w tej rehabilitacji w wieku przedszkolnym.
Jeżeli ta rehabilitacja w wieku przedszkolnym będzie prowadzona właściwie, to można doprowadzić do tego, że dziecko z wadą słuchu, nawet głęboką wadą słuchu, ale doskonale oprotezowane i korzystające z zabiegów, z porad logopedy, psychologów w poradniach rehabilitacyjnych, można doprowadzić do tego, że te dzieci chodzą do szkół masowych i bardzo dobrze się aklimatyzują i kończą studia i nie ma z tym żadnych problemów. Ale jest to bardzo ważne, żeby takie dziecko wychwycić i żeby prowadzić już od wieku przedszkolnego do poradni i do konsultacji właśnie z logopedami, psychologami, pedagogami.
Turnus Państwa trwa 14 dni. Czy zwiedzili już Państwo jakieś miejsce? Jeżeli tak, to jakie i co macie jeszcze w planach?
Zwiedziliśmy nieopodal duże miasto Poznań, a w Poznaniu rzeczywiście można chodzić kilka dni, więc wybraliśmy tylko takich kilka miejsc atrakcyjnych, jak Stare Miasto, którym można się urzekać rzeczywiście godzinami, z koziołkami na wieży, jeżeli zdążymy od godziny 12, a zdążyliśmy na 12. Palmiarnię, która po dłuższym niebycie i remoncie została otwarta, zoo, takie właśnie spacerowe i takie przyjemne dla oka, bo dla niesłyszących właśnie trzeba coś proponować szczególnie dla oka. No rzeczywiście nie zapominamy również o tym, że miasto Wolsztyn też jest ciekawe. Byliśmy na przykład wczoraj w Muzeum Rożka. Także oprócz tej stałej ekspozycji mieliśmy jeszcze okazję obejrzeć pracę fotografików tutejszych o przyrodzie, o ekologii. No niestety skansen jest nieczynny, a żałuję bardzo, bo też byłem już w skansenie w ubiegłym roku z inną grupą i są ciekawe rzeczy do obejrzenia. No niedaleko Wolsztyna również byliśmy w Obrze. Obejrzeliśmy klasztor, seminarium, byliśmy na mszy świętej. Spotkaliśmy się z alumnem, który zna język migowy, także że to też jest atrakcja, że ktoś zupełnie z zewnątrz, a potrafi z nimi świetnie porozumiewać. Także że wydaje mi się, że program został wypełniony no, właściwie i ku zadowoleniu tych, którzy tutaj przyjechali, bo przyjechali już trzecia grupa, czyli w sumie tutaj już było 70, 80 osób. I następni właśnie proszą o to, że koniecznie w przyszłym roku chcieliby właśnie do Karpicka, bo jedni drugim przekazują, nakręcamy materiały też na kamerę, robimy zdjęcia i tak się po prostu wieść o Karpicku, o Wolsztynie rozchodzi.
Ja już dziękuję Panu bardzo za rozmowę i na zakończenie taka właściwie prośba. Czy mógłby Pan pokazać kilka znaków z objaśnieniami?
No może powiem kilka zdań po prostu całych, że przyjechaliśmy na turnus rehabilitacyjny dla inwalidów słuchu do Karpicka.
No dobrze.
Korzystamy z zabiegów rehabilitacyjnych przychodni Spółdzielni Inwalidów Powstaniec. Jeździmy bardzo często na wycieczki, korzystamy ze zdrowego powietrza, pięknych lasów i grzybków.
Dziękuję.